Zniszczyłam firmę mojej siostry. Zabrałam jej wszystko, co próbowała mi ukraść. A sąd kazał jej zapłacić mi 80 tysięcy złotych odszkodowania. I wiecie co? Nie żałuję ani jednej chwili, ani jednej złotówki wydanej na prawników, ani jednej nieprzespanej nocy. To była najtrudniejsza i najlepsza lekcja, jakiej udzieliłam w życiu. Lekcja o konsekwencjach. Witam Was w mojej historii. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zasubskrybować i napisać w komentarzach, z jakiego miasta oglądacie. Ciekawa jestem, dokąd dociera moja opowieść. A teraz wracajmy do piekła, które zgotowała mi własna krew. Wszystko zaczęło się w sposób tak banalny, że aż śmieszny, od cyferek na ekranie. Był zimny, deszczowy wtorek, 14 marca, a ja od 3 godzin wpatrywałam się w panel analityczny mojego sklepu na platformie Shopify. Siedziałam w swoim małym domowym biurze we Wrocławiu, w pokoju, który był kiedyś sypialnią dla gości, a teraz stał się centrum mojego wszechświata. Za oknem szaruga i wiatr smagający szybę, a w środku cisza, przerywana tylko miarowym szumem mojego starego laptopa Dell i tykaniem zegara. Powietrze było gęste i pachniało wczorajszą kawą. Czułam narastający ucisk w klatce piersiowej, taki znajomy, metaliczny posmak stresu w ustach. Sprzedaż w moim sklepie internetowym z odzieżą Magdalena Style, który budowałam od zera przez ostatnie 7 lat, leciała na łeb na szyję. Spadek o 15% w styczniu, 25% w lutym, a marzec zapowiadał się na totalną katastrofę. Przeczesywałam fora, czytałam o zmianach w algorytmach Google, zmieniałam kampanię na Facebooku, ale nic nie pomagało. To było jak próba zatkania tamy palcem, podczas gdy woda przelewała się górą. Wtedy na ekranie telefonu wyświetliło się powiadomienie z Messengera. To była pani Elżbieta, jedna z moich pierwszych i najwierniejszych klientek. Kobieta po 50, która kochała moje lniane sukienki. Pani Magdo, mam nadzieję, że wszystko w porządku. Dostałam ostatnio reklamę takiego nowego sklepu. Mają rzeczy prawie identyczne jak pani, tylko trochę taniej. Pomyślałam, że może panią to zainteresuje, bo konkurencja nie śpi. Przesyłam link. Serce podskoczyło mi do gardła. Z lodowatym spokojem, który przychodzi tuż przed uderzeniem paniki, kliknęłam w link. Strona ładowała się przez ułamek sekundy, który trwał wieczność. A potem zobaczyłam. To nie była konkurencja. To była kradzież.
Strona nazywała się Anna Moda. Moja siostra miała na imię Anna. Układ strony, czcionka, kolorystyka, wszystko było niepokojąco znajome. Ale potem zobaczyłam produkty. To były moje zdjęcia. Te same zdjęcia, które robiłam w pocie czoła w wynajętym studio, z modelkami, za które płaciłam. Te same opisy produktów, które pisałam o 2:00 w nocy, dopieszczając każde słowo, by oddać fakturę materiału i krój. Ta sama lniana, sukienka wrocławska jutrzenka, którą zaprojektowałam, a teraz widniała pod nazwą Letnia Bryza. Nawet błąd literowy, który kiedyś zrobiłam w opisie jedwabnej bluzki i którego nie zdążyłam poprawić, był skopiowany jeden do jednego. Poczułam falę gorąca, która zalała mnie od stóp do głów, a potem natychmiastowy chłód. Ręce zaczęły mi drżeć tak mocno, że ledwo mogłam utrzymać myszkę. Wstałam i podeszłam do okna, próbując złapać oddech. Deszcz bębnił o parapet. W odbiciu w szybie zobaczyłam swoją bladą, zszokowaną twarz. W tamtej chwili, patrząc na swoje odbicie, przeniosłam się w czasie. Obraz w mojej głowie był tak żywy, jakby działo się to wczoraj, 5 lat wcześniej. Moja siostra Ania, młodsza o 8 lat, siedziała dokładnie na tej samej kanapie, która teraz stała za moimi plecami w biurze. Płakała, jej makijaż spływał po policzkach, a w dłoniach miętosiła mokrą chusteczkę. Właśnie straciła kolejną pracę, tym razem w call center. Magda, ja już nie wiem, co robić, chlipała. Nigdzie mnie nie chcą na dłużej. Jestem beznadziejna. Skończę na kasie w Biedronce. Patrzyłam na nią i serce mi się krajało. Zawsze była tą słabszą, tą, której trzeba było pomagać. Ja, starsza siostra, czułam się za nią odpowiedzialna. Mój sklep Magdalena Style dopiero raczkował. Pracowałam po 18 godzin na dobę, sama pakowałam paczki, sama odpisywałam na maile, sama prowadziłam media społecznościowe. Ledwo wiązałam koniec z końcem, ale widziałam potencjał. Aniu, uspokój się, powiedziałam, podając jej szklankę wody. Może mogłabyś mi pomóc? Na razie na pół etatu. Potrzebuję kogoś do obsługi klienta i pakowania zamówień. Nie zapłacę ci kokosów, ale na początek wystarczy. Jej oczy rozbłysły. Naprawdę? Magda, zrobię wszystko. Będę najlepszym pracownikiem, jakiego miałaś. Naucz mnie wszystkiego, proszę. Będę ci wdzięczna do końca życia.
I tak się zaczęło. Była pojętną uczennicą. Nauczyłam ją wszystkiego. Jak rozmawiać z trudnymi klientami, jak zarządzać zamówieniami, jak negocjować z dostawcami, jak przygotowywać opisy produktów, jak prowadzić kampanie reklamowe. Po 2 latach znała ten biznes na wylot, tak dobrze jak ja. Ufałam jej bezgranicznie. Dałam jej dostęp do wszystkiego. Do bazy klientów, do kontaktów z naszymi szwalniami w Łodzi i producentami tkanin we Włoszech, do haseł, do strategii. Była moją prawą ręką, moją siostrą, rodziną. Dźwięk powiadomienia mailowego wyrwał mnie z tego wspomnienia. Wróciłam do biurka. Zimny pot spływał mi po plecach. Przez następną godzinę metodycznie przeklikiwałam się przez stronę Ani. Ceny były niższe o około 10-15%. Wystarczająco, by skusić klientów, którzy szukali okazji. A skąd ich miała? Odpowiedź była bolesna i oczywista. Miała moją bazę danych. Ponad 10 tysięcy maili i numerów, telefonów, które zbierałam przez lata. To nie była konkurencja, to była egzekucja. Wiedziała dokładnie, w które punkty uderzyć, by zabolało najbardziej. Wiedziała, którzy klienci są najcenniejsi, którzy dostawcy dają najlepsze warunki. Miała całą moją wiedzę, mój pot i łzy podane na tacy. Poczułam, jak szok ustępuje miejsca czemuś innemu, ciemnej, zimnej furii. Chwyciłam za telefon i wybrałam jej numer. Odebrała po drugim sygnale, jej głos był beztroski i wesoły. Cześć, siostra, co tam? Ania, widziałam twoją stronę, powiedziałam, a mój głos był nienaturalnie spokojny, niemal martwy. Po drugiej stronie zapadła cisza. Słyszałam tylko jej przyspieszony oddech. A, to, bąknęła w końcu. No, wiesz, pomyślałam, że też spróbuję swoich sił w biznesie. Zainspirowałaś mnie. Zainspirowałam cię do tego stopnia, że ukradłaś moje zdjęcia i opisy produktów? Mój głos zaczął drżeć z wściekłości. Magda, nie przesadzaj. To się nazywa wolny rynek. Znalazłam lepszych dostawców. Mam niższe ceny. Klient wybiera lepszą ofertę. Taka jest gra. Powinnaś to wiedzieć. Jej arogancja była jak cios w twarz. To nie była zagubiona dziewczynka. To była wyrachowana kobieta. Lepszych dostawców? Ania, ty dzwonisz do moich dostawców. Używasz mojej bazy klientów. To jest kradzież. Udowodnij mi to, rzuciła chłodno. Nie masz na nic dowodów. A teraz przepraszam, ale mam zamówienia do spakowania. I rozłączyła się.
Stałam z telefonem w ręku, wpatrując się w pusty ekran. Poczułam łzy napływające do oczu, ale je powstrzymałam. Nie będę płakać. Nie po niej. Wtedy podjęłam decyzję. Ona myślała, że to jest gra. W porządku. Zagramy, ale na moich zasadach. I obiecuję wam, że na końcu tej gry ona nie będzie miała nic. Mało wiedziałam, że droga, którą obrałam, będzie kosztować mnie zdrowie, oszczędności i resztki wiary w ludzi. Ale to, co stało się później, zmieniło wszystko. Następnego dnia rano, po nieprzespanej nocy, podczas której wpatrywałam się w sufit, odtwarzając w głowie każdą rozmowę z Anią z ostatnich 5 lat, szukając znaków, sygnałów, których nie zauważyłam, umówiłam się na spotkanie. Kancelaria adwokacka Sokołowski i partnerzy mieściła się w starej kamienicy przy ulicy Ruskiej. Skrzypiące drewniane schody, zapach kurzu i papieru. Mecenas Sokołowski był mężczyzną koło 50, z siwiejącymi włosami i przenikliwym spojrzeniem. Słuchał mojej historii w milczeniu, przeglądając wydruki ze strony Ani i mojej. Nie przerywał, tylko od czasu do czasu notował coś w swoim skórzanym notatniku. Kiedy skończyłam, odchylił się na krześle i splótł dłonie na brzuchu. Pani Magdaleno, zaczął spokojnym, głębokim głosem. To, co pani opisuje, to podręcznikowy przykład czynu nieuczciwej konkurencji, a konkretnie naruszenia tajemnicy przedsiębiorstwa. Baza klientów, kontakty do dostawców, pani know-how, to wszystko stanowi tajemnicę pani firmy, pod warunkiem, że podjęła pani działania w celu jej ochrony. Miała podpisaną umowę o pracę i klauzulę poufności, powiedziałam szybko. Doskonale. To nasz punkt wyjścia. Ale słowa przeciwko słowom w sądzie to za mało. Potrzebujemy twardych, niepodważalnych dowodów. Dowodów na to, że świadomie i celowo skopiowała dane przed odejściem z firmy. Ale jak mam to udowodnić? Poczułam, że nadzieja, która we mnie kiełkowała, zaczyna gasnąć. Odeszła miesiąc temu. Jej służbowy laptop jest wyczyszczony. Sokołowski uśmiechnął się lekko. Laptop tak, ale czy dane trzymaliście państwo na serwerze firmowym?
Tak, wszystko było na naszym serwerze w chmurze. Bingo, powiedział. Musimy natychmiast zabezpieczyć logi serwera. Potrzebujemy informatyka śledczego, który przygotuje ekspertyzę. To pokaże nam dokładnie kto, kiedy i z jakiego adresu IP logował się i jakie pliki pobierał. To będzie nasz gwóźdź do trumny. Po drugie, musi pani skontaktować się ze swoimi kluczowymi dostawcami. Proszę ich zapytać, czy pani siostra się z nimi kontaktowała i co im oferowała. Proszę nagrywać te rozmowy, uprzedzając ich o tym. Każdy detal ma znaczenie. Wyszłam z jego gabinetu z listą zadań i rachunkiem za pierwszą konsultację, który przyprawił mnie o zawrót głowy. Wiedziałam, że to dopiero początek. Wojna będzie kosztowna. Ale czułam też coś innego. Determinację. Miałam plan. Miałam cel. Pierwszy telefon wykonałam do Kamila, młodego informatyka, który od czasu do czasu pomagał mi z technicznymi aspektami sklepu. Zgodził się pomóc od razu. Spotkaliśmy się jeszcze tego samego dnia. Przez 2 godziny siedział w ciszy, stukając w klawiaturę, a ja czułam, jak rośnie mi ciśnienie. W końcu odwrócił się do mnie z triumfalnym uśmiechem. Magda, mam to, powiedział, pokazując mi rzędy niezrozumiałych dla mnie kodów na ekranie. Logi serwera nie kłamią. Widać jak na dłoni. 15 lutego, tydzień przed jej odejściem, między 2 a 4 w nocy, z jej domowego adresu IP pobrano cały folder Klienci VIP oraz dostawcy kluczowi. Ponad 8 gigabajtów danych. Mam też ślady logowania do skrzynki mailowej i kopiowania całej historii korespondencji. Ona skopiowała dosłownie wszystko. Jest skończona. Poczułam ulgę tak wielką, że zakręciło mi się w głowie. To był dowód. Twardy, cyfrowy dowód. Następny krok był trudniejszy emocjonalnie. Dzwonienie do dostawców. Pierwszy, producent guzików z Bielska Białej, wykręcał się od odpowiedzi. Bał się mieszać w rodzinne spory. Drugi, właściciel szwalni z Łodzi, pan Jacek, był bardziej otwarty. Pani Magdo, tak, dzwoniła pani Anna, powiedział po moim wyjaśnieniu sytuacji i uzyskaniu zgody na nagrywanie. Mówiła, że odchodzi od pani i zakłada własną firmę. Proponowała płatność z góry za całą partię i obiecywała większe zamówienia. Mówiła też, że pani firma ma problemy finansowe i lepiej wiązać się z kimś stabilnym. Szczerze mówiąc, wydało mi się to trochę nieeleganckie.
Nagrałam jeszcze 3 takie rozmowy. Każda z nich była jak kolejny gwóźdź do trumny Ani. Kłamała, manipulowała, próbowała zniszczyć moją reputację. To już nie była tylko kradzież. To była zaplanowana z premedytacją destrukcja. W ciągu następnych 2 tygodni, które zleciały mi jak w malignie, razem z mecenasem Sokołowskim budowaliśmy pozew. Drukowałam maile, spisywałam zeznania. Kamil przygotował oficjalną ekspertyzę. Stos dokumentów na moim biurku rósł z dnia na dzień. Spałam po 4 godziny na dobę, w dzień próbując ratować resztki mojego biznesu, a w nocy pracując nad sprawą. Zaczęły się u mnie potworne migreny, ból był tak silny, że czasami nie mogłam patrzeć na światło. To była cena, jaką płaciłam za dążenie do sprawiedliwości. W połowie kwietnia, kiedy myślałam, że wszystko jest już na dobrej drodze, żeby złożyć pozew, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Siedziałam nad stosem papierów, gdy zadzwonił dzwonek do drzwi. To był kurier. Przyniósł pismo. Gruba, sztywna koperta. Otworzyłam ją drżącymi rękami. W środku było pismo od prawnika Ani. Oficjalne wezwanie do zaniechania naruszeń dóbr osobistych i groźba pozwu o zniesławienie. Oskarżała mnie o nękanie jej i jej kontrahentów. Mała złodziejka, która ukradła mi wszystko, teraz próbowała zrobić ze mnie agresora i mnie zastraszyć. To był moment, w którym mogłam się załamać. Ale kiedy przeczytałam te bezczelne kłamstwa, poczułam tylko zimną, krystalicznie czystą wściekłość. Wiedziałam, że się boi. Wiedziała, że coś robię. Jej ruch tylko potwierdził, że idę w dobrym kierunku. Telefon, który zadzwonił zaraz potem, miał zmienić całą dynamikę tej wojny. To był mecenas Sokołowski. Pani Magdaleno, mam pomysł, powiedział. Nie będziemy tylko odpowiadać na jej pismo. Złożymy razem z pozwem wniosek o zabezpieczenie powództwa. To oznacza, że poprosimy sąd, aby na czas trwania procesu zakazał pani siostrze prowadzenia działalności i korzystania z bazy danych. Jeśli sąd się zgodzi, odetniemy jej tlen, zanim proces na dobre się zacznie. To było genialne i ryzykowne. Ale musieliśmy spróbować. Złożyliśmy papiery w sądzie gospodarczym we Wrocławiu. Czekanie na decyzję sądu w sprawie zabezpieczenia było torturą. Każdy dzień ciągnął się w nieskończoność. Każdy nowy klient jej sklepu, o którym dowiadywałam się z mediów społecznościowych, był jak sztylet w serce. Czułam się bezsilna, patrząc, jak zarabia pieniądze na mojej pracy.
Po 3 tygodniach nadeszła odpowiedź. Sąd przychylił się do naszego wniosku. Ania dostała sądowy zakaz prowadzenia działalności gospodarczej pod marką Anna Moda do czasu prawomocnego zakończenia postępowania. Musiała zamknąć stronę internetową i zaprzestać sprzedaży. Kiedy przeczytałam to postanowienie, po raz pierwszy od wielu tygodni się uśmiechnęłam. To była pierwsza wygrana bitwa, ale wojna dopiero się zaczynała. Reakcja Ani była przewidywalna. Zadzwoniła do mnie krzycząc i płacząc. Coś ty narobiła? Zniszczyłaś mnie. Jak mogłaś to zrobić własnej siostrze? Ja tylko bronię tego, co moje, odpowiedziałam spokojnie. Porozmawiamy w sądzie. Proces ciągnął się przez następne 8 miesięcy. 8 miesięcy piekła. Ania i jej prawnik robili wszystko, żeby mnie zdyskredytować. Twierdzili, że sama dałam jej dostęp do danych jako prezent na start, że opisy produktów i zdjęcia są ogólnodostępną inspiracją, że dostawcy kłamią, bo jestem dla nich ważniejszym klientem. Każda rozprawa była dla mnie ogromnym stresem. Musiałam patrzeć na jej twarz, na której malowała się rola ofiary. Musiałam słuchać jej kłamstw pod przysięgą. W tym czasie mój biznes ledwo przędł. Straciłam wielu klientów. Musiałam wziąć pożyczkę, żeby opłacić prawników i utrzymać firmę. Były momenty, kiedy chciałam się poddać. Kiedy myślałam, że koszt tego wszystkiego jest zbyt wysoki. Co mnie trzymało? Rozmowy z moimi lojalnymi klientami, takimi jak pani Elżbieta, którzy wrócili, gdy tylko sklep Ani zniknął z sieci. Wsparcie mojej jedynej przyjaciółki, Kasi, która przynosiła mi jedzenie, kiedy zapominałam jeść. I myśl o tej rozmowie, w której Ania powiedziała: udowodnij mi to. Postanowiłam, że to zrobię, choćbym miała paść. Punktem zwrotnym była rozprawa, na której zeznawał Kamil. Spokojnie i metodycznie, używając prostego języka, wyjaśnił sędziemu, jak działają logi serwera i co oznaczają zapisy, które znalazł. Przedstawił niepodważalny cyfrowy ślad kradzieży. Widziałam, jak twarz Ani blednie z każdą minutą jego zeznań. Wiedziała, że to koniec. Jej prawnik próbował go zdyskredytować, ale Kamil był przygotowany na każde pytanie. Kiedy skończył, w sali sądowej zapadła cisza. Nawet sędzia, który do tej pory wyglądał na znudzonego, patrzył z uwagą. Kolejnym gwoździem do jej trumny były zeznania pana Jacka ze szwalni. Potwierdził wszystko, co nagrałam, opowiadając o próbach manipulacji ze strony Ani. Wtedy już wiedziałam.
Wygramy. Ostatnia rozprawa odbyła się w grudniu. Sala była mała i duszna. Siedziałam obok mecenasa Sokołowskiego, czując, jak serce wali mi w piersi. Ania siedziała po drugiej stronie, unikała mojego wzroku. Sędzia odczytywał wyrok. Słuchałam jak w transie. Słowa takie jak czyn nieuczciwej konkurencji, kradzież tajemnicy przedsiębiorstwa, świadome i celowe działanie na szkodę powódki. A potem najważniejsze zdanie. Sąd zasądza od pozwanej Any nazwisko na rzecz powódki Magdaleny, nazwisko kwotę 80 tysięcy złotych tytułem odszkodowania za utracone zyski oraz nakazuje pozwanej trwałe zaniechanie prowadzenia działalności konkurencyjnej wobec powódki przez okres 3 lat. 80 tysięcy. To była kwota, którą wyliczyliśmy na podstawie analizy spadku moich dochodów i jej zysków. To były pieniądze, które mi ukradła. Wyszłam z sądu na mroźne, zimowe powietrze. Nie czułam euforii ani radości. Czułam tylko ogromną, przytłaczającą ulgę. Jakby ktoś zdjął z moich pleców 100-kilogramowy ciężar, który nosiłam przez prawie rok. Koszmar się skończył. Tego samego wieczoru zadzwoniła Ania. Spodziewałam się tego. Tym razem nie krzyczała. Płakała cichym, żałosnym płaczem. Magda, błagam cię, zniszczyłaś mi życie. Mam długi, komornika. Nie mam za co żyć. Jak mogłaś własnej siostrze? Słuchałam jej w milczeniu. Czekałam, aż skończy. A potem powiedziałam, a mój głos był zimny i spokojny jak lód. Nie, Aniu, ja nie zniszczyłam ci życia. Ty sama je sobie zniszczyłaś w momencie, gdy postanowiłaś mnie okraść. Gdy w środku nocy kopiowałaś pliki, które ja tworzyłam przez lata. Gdy plułaś mi w twarz, mówiąc o wolnym rynku. To nie ja. To konsekwencje. Nauczyłam cię wszystkiego o biznesie. A to jest ostatnia, najważniejsza lekcja, jakiej ci udzielam. Za swoje czyny zawsze się płaci. Zawsze. I rozłączyłam się. Zablokowałam jej numer. Nie chciałam więcej słyszeć jej głosu. Czy czułam satysfakcję? Tak. Ale to nie była radosna satysfakcja. To była gorzka, zimna satysfakcja człowieka, który przetrwał, który walczył o swoje i wygrał.
Odbudowa mojego sklepu zajęła czas. Pieniądze z odszkodowania pokryły długi i koszty sądowe, a resztę zainwestowałam w firmę. Powoli, krok po kroku, odzyskałam zaufanie klientów i pozycję na rynku. Dziś Magdalena Style ma się lepiej niż kiedykolwiek. Ale ja się zmieniłam. Straciłam siostrę, ale zyskałam coś innego. Twardość, której nie miałam. Mądrość, która kosztowała mnie potwornie dużo. Nauczyłam się, że zaufanie jest przywilejem, a nie prawem, nawet w rodzinie. Czasami zastanawiam się, co byście zrobili na moim miejscu. Czy walczylibyście tak zaciekle o swoje? Czy potrafilibyście pozwać własną siostrę? Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Ta historia to przestroga. Nie pozwólcie, by ktokolwiek, nawet najbliższa osoba, deptał po waszej pracy i waszych marzeniach. Brońcie tego, co zbudowaliście, bo jeśli wy tego nie zrobicie, nikt inny was nie obroni. A konsekwencje? Cóż, one zawsze w końcu znajdują właściwy adres.